Jesteśmy na ostatniej prostej przed inauguracją Igrzysk trzydziestej Olimpiady w Londynie. To dwadzieścia pięć mistrzostw świata w poszczególnych dyscyplinach w jednym czasie i prawie w jednym miejscu. To jedne młodzieżowe mistrzostwa świata w piłce nożnej. Także wydarzenie ogromnej wagi. I dzisiaj Zarząd Polskiego Komitetu Olimpijskiego podjął decyzję o powołaniu reprezentacji olimpijskiej. Powołujemy dwieście szesnastu sportowców reprezentujących dwadzieścia dwie dyscypliny sportowe. Powołujemy sto osiemdziesiąt trzy osoby współpracujące. Osoby współpracujące to lekarze, to fizjoterapeuci, psycholodzy, to trenerzy. To jest liczba nieco mniejsza niż miało to miejsce w Pekinie, ale bardzo znacząca.
Dzień dobry Państwu. Chciałbym poinformować o kolejnej decyzji zarządu na dzisiejszym spotkaniu. Mianowicie zarząd przyjął regulamin nagród za medale na Igrzyskach Olimpijskich. E, oceniliśmy nasze możliwości finansowe, dostosowując je do, co jest bardzo trudne, oczekiwań medalowych, jakie mamy w stosunku do zawodników startujących w Igrzyskach w Londynie. E, jest to bardzo trudne, bo tak naprawdę ciężko jest określić, ile tych medali możemy zdobyć, ale mm, biorąc pod uwagę stan naszych finansów, sytuację finansową Polskiego Komitetu Olimpijskiego, e, podjęliśmy decyzję o wysokości tych nagród i za medal złoty zawodnikom w sportach indywidualnych będziemy płacić sto dwadzieścia tysięcy złotych, za medal srebrny osiemdziesiąt tysięcy złotych, natomiast za medal brązowy pięćdziesiąt tysięcy złotych. W konkurencjach, w których startuje nie jeden zawodnik, a więcej w tych dyscyplinach indywidualnych, te nagrody będą pomniejszone o dwadzieścia pięć procent. Natomiast w zespołowych grach sportowych, a konkretnie w siatkówce, bo tylko siatkarze grają w Londynie, za złoty medal przekażemy drużynie siedemset dwadzieścia tysięcy złotych do podziału według decyzji Polskiego Związku Piłki Siatkowej, za medal srebrny czterysta osiemdziesiąt tysięcy, a za medal brązowy trzysta tysięcy złotych. Nagrodzimy również trenerów, którzy będą, czy są tymi, którzy osiągną sukces wraz ze swoimi zawodnikami. To będzie decyzja Polskich Związków Sportowych, którzy to trenerzy zasługują na tą nagrodę. I tutaj we wszystkich tych kategoriach e, nagroda dla trenerów za medal złoty to jest sześćdziesiąt tysięcy złotych, za medal srebrny czterdzieści tysięcy złotych, za medal brązowy dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Dziękuję.
Szanowni Państwo, no niejako w uzupełnieniu tutaj do wypowiedzi Pana Prezesa i Pana Sekretarza Generalnego mogę dodać, że Ministerstwo Sportu w tym podziale kompetencyjnym no przede wszystkim odpowiada za stronę finansową przygotowań olimpijskich oraz nadzór administracyjny nad polskimi związkami sportowymi. Odnosząc się do aspektu finansowego, to pragnę podkreślić, że obecnie wydatki na polskie związki sportowe działające w letnich dyscyplinach olimpijskich, czyli to de facto przygotowania do Igrzysk Olimpijskich w Londynie, to około trzy czwarte budżetu ministerstwa przeznaczanego na sport wyczynowy, a budżet ten całościowy to jest około stu sześćdziesięciu milionów złotych. Już w czasie konferencji na sto dni przed igrzyskami podkreślałem to i teraz również pragnę to podkreślić. Nie jest mi znany jakikolwiek przypadek, czy nie trafił do mnie jakikolwiek przypadek, aby jakaś akcja szkoleniowa, zgrupowanie, zawody nie odbyły się, czy nie zostało to zgrupowanie sfinansowane z powodu braku środków.